Siema, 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 siema! Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Szelka. Jeszcze sobie tylko troszeczkę przyciszę głośność w słuchawkach i możemy zaczynać. Tak więc kolejny odcinek Rayman 2 The Great Escape. Zaczynamy oczywiście na bagnach. Poprzednia plansza to były moczary przebudzenia. Tak więc wskakujemy i idziemy na spotkanie piratom. W tym samym czasie piracki statek więzienny. Liczba niewolników na pokładzie 22 730. W prywatnej kabinie Brzytwobrodego. Zapłacisz mi za to, żołnierzu. Kto ośmiela się mi przeszkadzać? Wasza przewrażliwość, on uciekł nam na bagnach. Co? Ty niekompetentny imbecylu, arrrr. Wysłać okręt wojenny i zabić go. On nie może zdobyć tych 4 masek. No i jesteśmy na bagnach. Po lewej mamy jakiś krąg, także myślę, że sobie go najpierw odwiedzimy. Tutaj możesz zdobyć siłę życia oraz moc. I masz wystarczającą ilość lumsów, aby wejść. Okej, widzę, że jakiś tutaj wyścig nam się szykuje z Ly. Okej, 3, 2, 1! Jedziemy. A, znowu zręczność, dobra, ale <laughs> skaczemy. Ojej, dobra, dobra, tylko żeby nie spaść. Jest, dobra. Zebraliśmy bonus czasowy. Dobra, i biegniemy. W tym wyścigu chodzi o to, żeby zebrać możliwie wszystkie lumsy, nie ginąc po drodze, a nie jak to większość myśli, żeby przegonić Ly. Dobra, wpinamy się szybko po gałęziach, po lianach, przepraszam. Sprawdzimy, czy czegoś na dole nie ma. Ale z tego co pamiętam, to chyba nie. Dobra. Hej, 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 hej. Dobra, szybko, mamy 12 sekund do końca. Okej, bierzemy bonus czasowy i helikopterkiem na dół.
Dobra, połowa za nami. I jeszcze raz pajęczyny. Aha. Dobra, idziemy sobie. O, teraz troszeczkę większe odległości do pokonania. Kurde, czas nas goni. Musimy się troszeczkę pośpieszyć. Dobra, lecimy dalej. Nie ma czasu na przystanki. Dawaj, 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 turbo nitro! Okej, co teraz? Gdzie jesteśmy? 41, 42. Okej, dobrze jest. Zrobimy to perfektem. O, mam taką nadzieję. Dobra, idziemy, idziemy. Jeszcze dwa lumcy i mamy 50. Jest. Woohoo! No i koniec. Udało ci się, Raymanie. Jesteś bardzo szybki. Jesteś dobrym bohaterem. Zwiększę ci twoją moc. No i okej, odnowiła nam życie. I teraz sobie zaznaczymy znowu Harlem Shake'a. Okej, zapisujemy grę. I wracam ze ścieżki życia, bo tak się nazywał ten poziom. Do bagien. No okej, znowu statki pirackie. Tak więc zaczynamy podróż. Wskakujemy na beczkę. I musimy uważać na te bomby, ponieważ spotkanie z nimi byłoby dosyć bolesne dla naszego bohatera. No i dobra, pierwsza klatka. Dwa lumsy na początek, bardzo fajnie. I kolejna przygoda na beczkach. Okej, dobra, idziemy do góry, co tam nas czeka? Przełącznik, dobra, domyślam się, że ta drabina spadnie nam. A, dobrze myślałem. Mam nadzieję, że się nam nie zarwie, bo jest trochę dosyć stara. Szybko, dawaj, dawaj! Dobra, dobra i skaczemy. Wow, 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 wow. Dobra, dobra, jest dobrze, jest dobrze. Jest spokój.
A, nie to chciałem <laughs> zrobić, zły klawisz. A, dostaliśmy. A. Dobra. Dobrze jest, dobrze jest. Znowu kurczaki zombie. Tym razem troszeczkę ulepszona forma, bo nas atakuje, a tak nie tak jak w tej jaskini. Na moczara. A, dobra, trudno się mówi. Pośpiesz się, albo piraci znów wygrają. A, dostaliśmy, trudno. Trochę męczące jest zabijanie tych kurczaków, ale mam nadzieję, że nie będzie ich dalej. Okej, dopłynęliśmy do... A, Jezu, nie wiedziałem, że to się tak robi. Nie, to... Uff. Dobra, musimy teraz tą klatkę jakoś tam... O, dobra. No, dobra, jesteśmy tutaj teraz na miejscu i skaczemy z brzegu. Miło by było, gdyby nas tutaj nic nie trafiło. No właśnie o tym mówiłem. Okej, póki co nie ma większych problemów. Idziemy po następną klatkę. 17 jeszcze 3 i znowu nam się zwiększy nasz pasek życia. Strzelają jakieś kurde wilki. O, tutaj widziałem chyba klatkę pod spodem. Dobrze. No to akurat jeszcze w tej planszy zdobędziemy dwie klatki i już będziemy mieli pełen pasek życia nowy. Okej, drugi podpoziom, już widzę tam na horyzoncie rekiny. Teraz zadamy im cios Blenda Meda. Ach, piękny uśmiech. Nie pamiętam, co tutaj było. Swoją drogą tak zaraziłem tymi gameplayami moją siostrę, że sama zaczęła <laughs> grać w Raymana. Pozdrawiam teraz bardzo serdecznie moją siostrę. Mam nadzieję, że teraz to ogląda. Yeah! Okej, coś tu mamy? Coś tu jest? Okej, dobra, mostek. Aha, to są te beczki. Chcecie zobaczyć, co się stanie z Raymanem, jak na niego spadnie beczka? To patrzcie. Ale co jest? Teraz. O, taki naleśnik się robi. <laughs> A, dobra. Okay. Po tych beczkach możemy... To nie, teraz to nie było celowe.
Po tej beczkach możemy skakać. Okej, dobra, koniec wygłupów. A musimy uważać, żeby nie spaść i żeby się nie dać zepchnąć przez te beczki. Ej, znowu. Szybko, szybko, szybko. Dobra jest, dobra jest. Kolejne lumsy, kolejne przełączniki. Jakiegoś strasznego drzewa. Mam nadzieję, że nie ożyje. Co to... Co? Co to jest? Dobra. Dobra, chyba o to chodziło, dobra. Okej, dobra, jest, dobrze jest, dobrze jest. Co ten przełącznik robi? Aha, dobra, to musimy teraz szybko przebiec. No, oczywiście jak zawsze, musiałem się dać zadrasnąć. Dobrze jest, dobrze, zdążyliśmy, zdążyliśmy. Znowu te cholerne beczki. Jakaś klatka wisi chyba. A to wszystko? A tutaj! Dobrze, lumsy do nas, jeszcze jedna klatka i większy pasek życia. Bungee jumping. O, makarena, makarena. Jo, słyszeliście ten dźwięk? Czyli to znaczyło, że nasz pasek zdrowia się powiększył. O kurde, skocz tam. I jeszcze jeden i perfekt. Super. Harlem Shake teraz. I skaczemy. 7 na 7 i 50 na 50. Bonus level access granted. Tak jest, kontrola. Bonus stage. Ta mała wróżka ma prezent dla Raymana. Okej, instrukcji chyba nie muszę mówić. Lewo, prawo, lewo, prawo i zaczynamy. No ej, halo, co jest? Biegnij, biegnij! Dawaj, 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 no co jest? Halo, śniadania nie jadłeś czy jak? To, że jesteś mały niebieski grupy, nie znaczy, że musisz przegrać. No z takim blaszakiem nie wygrasz. No dawaj, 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 idziesz, idziesz. Łeb, łeb, ale wygrywamy i wygrywamy, yeah, dobrze, dobrze jest. Tak jest.
Jakieś bonusy dostajemy? Coś tego? Tylko regeneracja życia, więc tak to nam nic nie dało. Wracamy do portalu, zapisujemy grę. No i co, ja się z wami żegnam. Przed nami właśnie pierwsze sanktuarium, sanktuarium wody i lodu. No i tą planszę odwiedzimy sobie w naszym następnym odcinku. Trzymajcie się i do zobaczenia. Na razie.